Ponieważ poprzedni odcinek wyszedł mi za długi, to w tym odcinku rozwiążemy metodą eliminacji Gaussa taki układ równań, gdzie mamy cztery niewiadome. Przypomnijmy sobie, że w tej metodzie eliminacji Gaussa chodzi o to, żeby układ równań, który jest w takiej postaci, doprowadzić do postaci, gdzie mamy tutaj macierz jednostkową, a tutaj nasze rozwiązanie. Jak to zrobimy? Używając operacji elementarnych na wierszach. Najpierw przerzućmy sobie nasze równanie do macierzy. Jak to robimy? W pierwszej kolumnie wpisujemy współczynniki, które były przy x-ach. Czyli u nas w pierwszym równaniu przy x była jedynka, później czwórka, jedynka i minus jedynka. Przy y była dwójka, ósemka, dwójka, jedynka. Przy z mamy minus trójkę, minus siódemkę, minus jedynkę i czwórkę. I przy t nie ma w pierwszym równaniu, to znaczy, że było zero, w drugim jest jedynka, jedynka i szóstka. Robię kreskę i wpisuję wyrazy wolne, czyli zero, jeden, jeden, zero. Trzymajcie kciuki, żebym się nie pomyliła i nie musiała jeszcze raz tego nagrywać. Pamiętacie? Chcemy mieć macierz jednostkową. Super się zaczyna, bo tutaj mamy jedynkę, co nas bardzo cieszy. Teraz zrobimy sobie zera wszędzie niżej. Czyli to, co zrobimy, to tak. Wiersz pierwszy przepiszemy, czyli jeden, dwa, minus trzy, zero przepisuję i tu zero. Teraz, żeby pozbyć się czwórki, używając jedynki, która jest wyżej, to od drugiego wiersza odejmujecie cztery razy wiersz pierwszy. Czyli cztery minus cztery, zero. osiem minus cztery razy dwa, czyli minus osiem, zero. Minus siedem minus cztery razy minus trzy, czyli dwanaście, odjąć siedem, pięć. jeden odjąć cztery razy zero to jest jeden. jeden odjąć cztery razy zero to jeden. Teraz tutaj też nie chcemy mieć jedynki, tylko chcemy zero. No ale to prosto. Od trzeciego odejmiemy pierwszy, czyli jeden odjąć jeden, zero, dwa minus dwa, zero, minus jeden, minus W jeden, czyli minus jeden, minus minus trzy, czyli trzy odjąć jeden, dwa, jeden odjąć zero, jeden, jeden odjąć zero, jeden. Minus jeden, to tutaj znowu chcę dodać do czwartego, dodać pierwszy.
Czyli dodaję jedynkę do minus jedynki. Mam zero, dwójkę do jedynki trzy, cztery minus trzy, jeden, sześć dodać zero, sześć, zero dodać zero, zero. Pierwsza kolumna jest spoko. Teraz druga. No tutaj bym nie chciała mieć zera, tylko chciałabym mieć tu jedynkę. To pasuje mi, żeby ta trójka najpierw tutaj powędrowała. Zamienię sobie zatem wiersz drugi, zamienimy sobie z wierszem czwartym. Zobaczmy, co nam wyjdzie. Pierwszy przepisuję jeden, dwa, minus trzy, zero. Teraz wpisujemy zero, trzy, jeden, sześć. Aha, dobrze, czekajcie, bo jeszcze ostatnią kolumnę też przepisujemy przecież. Czyli tu mamy zero, trzy, jeden, sześć, zero. Ten przepisujemy zero, zero, dwa, jeden, jeden, a ten trafił tutaj na dół, czyli zero, zero, pięć, jeden, jeden. Świetnie, tylko że nie chciałam tutaj trójki, tylko chciałam jedynkę. Czyli teraz drugi wiersz podzielimy przez trzy, a resztę przepiszemy bez zmian. Czyli jeden, dwa, minus trzy, zero i zero. Tutaj dzielę przez trzy, czyli mam zero, jeden, jedna trzecia, o nie, znowu wchodzimy w ułamki, sześć przez trzy, dwa, zero przez trzy, zero. I teraz, czyli tutaj mam jedynkę, to teraz będzie zero, zero, dwa, jeden, jeden, zero, zero, pięć, jeden, jeden. Ok. Tutaj jeszcze nie chciałabym mieć tutaj tej dwójki, tylko chciałabym, żeby tu było zero. I to zero chcę zrobić używając tej jedynki, czyli wiersz drugi przemnożony przez dwa odejmę od pierwszego. Czyli zrobimy tak. W jeden minus dwa W dwa. Czy to nam wyjdzie? jeden minus zero, jeden minus zero, dwa minus dwa razy jeden, czyli zero. No spoko wygląda. Teraz będzie minus trzy minus dwie trzecie, czyli minus trzy i dwie trzecie. zero minus dwa razy dwa, cztery, czyli minus cztery i zero. zero, jeden, jedna trzecia, dwa, zero, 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 dwa, jeden, jeden, zero, zero, pięć, jeden, jeden. Co robimy dalej? Już całkiem sporo, spoko sytuacja, tylko tutaj jest dwójka, a chcielibyśmy mieć tutaj jedynkę. Czyli co zrobimy? Teraz wiersz trzeci podzielimy na dwa.
jeden, zero, minus, może zapiszemy to w ułamku zwykłym, trzy razy trzy, dziewięć, minus jedenaście trzecich, minus cztery i zero. Ten przepisuję. zero, jeden, jedna trzecia, dwa i zero. A tam dzielimy przez dwa. zero, zero, jeden, jedna druga, jedna druga. zero, zero, pięć, jeden, jeden. Teraz, używając tej jedynki, która już tutaj jest spoko, wyzerujemy sobie to, co jest w tej kolumnie. Czyli to, to i to. Jak to zrobimy? Zaczynamy od pierwszego wiersza. Czyli tam jest minus jedenaście trzecich, a my chcemy, żeby nam było zero, czyli do pierwszego wiersza dodamy jedenaście trzecich razy wiersz trzeci. zero plus jedenaście trzecich razy zero, nie, przepraszam, jeden plus jedenaście trzecich razy zero, no to będzie dalej jeden. Tu będzie zero, bo dodamy zero. I tu nam się wyzeruje zero. Ale tutaj mamy tak, minus cztery plus jedenaście trzecich razy jedna druga, to jest jedenaście szóstych. Czyli mamy minus cztery plus jedenaście szóstych. sześć razy cztery, dwadzieścia cztery, minus jedenaście, trzynaście, czyli mamy minus trzynaście szóstych. I tutaj jeszcze zero plus jedenaście trzecich razy jedna druga, czyli jedenaście szóstych. Teraz tutaj musimy od wiersza drugiego odjąć jedną trzecią razy W trzy, tak? Bo używając tej jedynki chcemy wykasować jedną trzecią. Czyli będzie zero, jeden minus zero, jeden, z jedna trzecia minus jedna trzecia, zero. I tutaj mamy dwa minus jedna trzecia razy jedna e, druga, czyli dwa minus jedna szósta, czyli dwanaście szóstych minus jedna szósta, jedenaście szóstych. zero minus jedna szósta to jest minus jedna szósta. Teraz ten był w spokoju. zero, zero, jeden, jedna druga, jedna druga. I ostatni, tutaj nie chcę mieć piątki, czyli od ostatniego, czyli W cztery, odejmujemy pięć razy W trzy. zero, zero, pięć minus pięć, zero. jeden minus pięć drugich to jest dwie drugie minus pięć drugich to jest minus trzy drugie. I jeden minus pięć drugich minus trzy drugie.
Teraz tak. Najpierw załatwię sobie, żeby tu stała jedynka. Czyli ostatni wiersz, czwarty, W cztery, pomnożę przez minus dwie trzecie. No to może o tutaj, żeby to nie przepisywać, napiszę, że tu jest po prostu jeden i jeden, tak? Teraz, żeby mieć zero tutaj, używając tej jedynki, to od wiersza trzeciego odejmijmy jedna druga razy wiersz czwarty. Czyli czwarty wiersz to jest zero, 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 jeden, jeden. Przedostatni, czyli od tego odejmujemy ten ostatni pomnożony przez jedną drugą, czyli mamy zero, zero, jeden, zero, zero. Teraz w drugim jest jedenaście szóstych, odejmijmy jedenaście szóstych razy wiersz czwarty, czyli będzie tak zero, jeden minus zero, jeden, zero minus zero, zero, jedenaście szóstych minus jedenaście szóstych razy jeden to jest zero. I teraz minus jedna szósta minus jedenaście szóstych to jest minus dwanaście szóstych, czyli minus dwa. I tu na górze było minus trzynaście szóstych. Dodajmy zatem do pierwszego wiersza plus trzynaście szóstych razy wiersz czwarty. Czyli będziemy mieć tutaj jeden, zero, zero, a tutaj minus trzynaście szóstych plus trzynaście szóstych razy jeden, czyli zero. I jedenaście szóstych plus trzynaście szóstych razy jeden to będzie dwadzieścia cztery szóste, czyli sześć razy cztery, dwadzieścia cztery. Czyli tu będzie czwórka. I teraz już mamy to, co chcieliśmy, bo mamy macierz jednostkową tutaj. To łatwo odczytamy. Pamiętajcie, to są współczynniki przy x-ach, przy y-ach, przy z-ach i przy t. Czyli x razy jeden plus same zera tutaj równa się cztery, czyli x równa się cztery. zero x, jeden y, zero z, zero t równa się minus dwa, czyli y równa się minus dwa. zero, zero, z równa się zero i t równa się jeden. Czyli otrzymaliśmy rozwiązanie naszego układu. Sprawdźcie, czy wyszło Wam tak samo. I teraz pytanie jest, czy musieliśmy dokładnie w takiej kolejności robić jak ja? Nie. Mogliście zrobić inne operacje na wierszach. Pamiętajcie, że musicie dostać tutaj macierz jednostkową. I to zadanie nie jest trudne, bo wiadomo co robić, ale bardzo łatwo o jakieś pomyłki w ułamkach, co mi się też niestety zdarza i muszę nagrywać wtedy odcinek jeszcze raz. To tyle, jeżeli chodzi o metodę eliminacji Gaussa. Będziemy o niej więcej mówić, jak pójdziemy do macierzy. A teraz wracajmy do liczb zespolonych.